Nieba, nie wiem, co się wydarzy, ale jedziemy z tym. I Skolim rusza do ataku. Cała seria ciosów.
Trafia!
A Kapela odpowiada kopnięciami. Tutaj próba chwycenia.
Klinczuje Kapela, jest gilotyna!
Jest próba sprowadzenia. Jest gilotyna.
Milu złapał gilotynę.
Nie odpuszcza tutaj gilotyny.
Ciągnie!
Nie odpuszcza gilotyny.
Zapina gardę.
W tej chwili Skolim trzyma.
Ale próbuje tu wychodzić z tej opresji i jest pozycja boczna.
Dusi Jasia Kapelę. Wychodzi Jasiu.
W półgardzie, w półgardzie.
Niesamowite. Tłucze Skolima. Skolim chyba troszeczkę przekombinował z tą gilotyną.
No i historia się powtarza, bo przy pierwszej walce miał podobną sytuację, też miał bodajże zapiętą gilotynę i z niej wyszedł, wyszedł z tej opresji.
Ale Jasia twarz jest tutaj czerwona jak jego poglądy. Jak się napompował tutaj straszliwie Skolim. Skolim rzuca wszystko na szale, wszystko, całą siłę.
Skoli trzyma, tutaj chce mu urwać głowę, próbuje mu e, oderwać głowę od korpusu.
Nie w tył głowy, uważaj. Ej, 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 cisza.
Nie chce puścić, jednak no, z tej pozycji e, nie uda mu się te duszenie.
Uważaj na tył głowy.
Za dużo luzu jest pomiędzy ręką.
No już raczej nie, już raczej nie. W tej chwili Skolim już jest na pograniczu swoich możliwości. Musi odpuścić, musi odpuścić i teraz Kapela przejmuje tutaj dowodzenie w tej walce.
Nie łap siatki. Nie łap siatki.
Ale dalej głowa złapana, Skoli znowu przytomnie łapie głowę. Jednak muszę powiedzieć, że w takiej próbie e, duszenia gilotyną można bardzo mocno się wypompować.
Uwaga na głowę.
E,
Trzyma tutaj Jasiu.
Nie łap siatki.
Jasiu łapie dosiad, co się dzieje?
Ależ mizerne są te ciosy, a mimo wszystko odczuwa je Skolim. Co zrobi Skolim teraz? Musi wyjść z tej sytuacji, musi tutaj wyjść.
I uderza, uderza z góry, ciosy dochodzą.
Ależ zacięcie, zacięcie Jasia Kapeli.
Kapela znowu łapie dosiad.
Nie może powtórzyć się drugi raz ta sytuacja, że Kapela wygra walkę, będąc underdogiem.
To niemożliwe.
To jest niemożliwe. Ale patrzmy, patrzmy, jeszcze się nie skończyło, jeszcze wszystko tutaj jest możliwe.
Wszystko jest możliwe, natomiast pozycja dogodna do uderzeń i właśnie robi to Jaś Kapela.
Ależ... Tak, teraz ma pozycję, jest w dosiadzie. czterdzieści osiem sekund do końca tej rundy.
Skolim, Skolim przytomnie chwyta i klinczuje teraz e, Jasia Kapelę.
Teraz uderza, uderza Jaś Kapela i uderza w tułów, uderza w głowę. Ależ tutaj chyba wszystkie nuty słyszy w tej chwili.
Konsek...
Zdecydowanie wszystkie nuty odbijają się w głowie gdzieś tam Konrada Skolimowskiego, bo Jaś bije.
Więcej pracy z góry, bo podniosę.
A
Ale Jaś konsekwentnie sobie obija, dura, góra, dół, góra, dół i
Uważaj na tył głowy, za blisko tyłu głowy.
nie ma tutaj
takim sposobem zbiera punkty. Jest tutaj jedno ostrzeżenie od sędziego, żeby uważał.
trzynaście sekund. Będzie druga runda. Moim zdaniem będzie druga runda, Paweł.
dziesięć sekund.
Tu nie wytrzymuje. Ten pojedynek jest...
Stop, stop, puść. Gotowy?
Uwaga!
Gotowy? Fight!
I ruszamy!
I druga runda!
Druga runda!
I jest!
Łapie po nogi, próbuje obalić Jaś Kapela, ale znowu łapie gilotynę Skoli.
Jest Skolim, trzyma. Jaś Kapela trzyma za jedną nogę, okopuje stopy. Ależ tutaj widać, że sporo widzi Jaś Kapela.
Proszę bardzo, bardzo, bardzo rzadki widok, stąp na stopę w wykonaniu walk freakowych, e, który zadał właśnie przed chwilą Jaś Kapela.
Skolim teraz ma troszkę odpoczynku, jest w korzystniejszej pozycji. Szeroka pozycja.
No tutaj próbuje zaciągać tę nogę Jaś Kapela, widzimy.
Ale oddycha, oddycha Skolim, ma czas na odpoczynek, a Kapela męczy się potwornie.
Oczywiście takie nieudolne.
Zmienił nogę, zmienił nogę, zobacz.
Tak, zmienia nogę, pró- próbuje przejść do drugiej, ale tu ładne kolano ze strony Skoliego.
Uważaj na kolano w głowę, nie ma kolan w głowę.
Jest Skolim, atakuje.
I atak!
Publiczność tutaj, Jaś Kapela dostaje seria ciosów.
Ale seria ciosów dochodzi!
Idzie Kapela!
Nieprzytomny niemal Kapela łapie za nogi!
Sprawl, sprawl, sprawl!
Pozycja boczna!
Obronił to sprowadzenie! Jest duszenie! Skolim atakuje Kapelę!
Narożnik krzyczy bij, bij!
Kapela teraz dostał się w duszenie zza pleców.
Ale Skoli dusi!
Nie udusi z tej pozycji, nie udusi, ale ponawia.
Narożnik krzyczy bij! I w końcu słucha narożnika! Ale Kapela budzi się z nieprzytomnych i walczy dalej. Bardzo na miękkich nogach staje ciężko.
Wstał, dźwignął się! I teraz, teraz kapitalnie.
Znowu dobra obrona w wykonaniu Skoliego. I znowu uderza, wykorzystuje.
Broń się!
I to będzie koniec!
Nie, nie, jeszcze nie, Kapela się broni.
Broń się, Jasiek!
Ale walczy do końca, cóż za charakter.
Kapela się broni, a Skolim chce tutaj jeszcze go wykończyć. Chce mu dać lekcję pokory. A teraz
Obija konsekwentnie, Skolim atakuje, uderza do głowy, młotki
Skolim ma siłę, Kapela nie ma tej
Jasiek, broń się!
dochodzą do głowy.
siły.
Ja myślę, że sędzia zaraz to przerwie.
Sędzia Michalak się zbliża. Wyleciała szczęka i znowu sprawl, i znowu Kapela się broni.
I znowu potężne ciosy dochodzą do głowy.
Kapela na plecach.
Broń się!
Bez szczęki jest koniec!
Kapela bez szczęki leży, sędzia przerywa, koniec.